Siema Menelu!
Witam. Siema Gremlin. Yy, co ja tu robię?
E, a to się zobaczy, co robisz. Generalnie e, tak, tutaj, e, bo ty już grałeś chyba troszeczkę, co nie? Coś tam próbowałeś.
Grałem, grałem.
No, e, okradłem już ten samochód.
Kurde.
<laughs> Chodź tu na górę do mnie. Tu jest e, gościu, którego...
Majster, Meissner.
Tak, Meissner. Generalnie w razie czego, jeżeli padniesz, to pamiętaj o tym, że u niego możesz odkupić itemki.
Wiem, miałem już z tym do czynienia, ale takie drogie są te itemy.
E, ale wiesz co, no, część rzeczy warto odkupić, wiadomo. E, dobra, co tam pijesz? Dobra. E, no i co, próbujemy. Czekaj, sprawdzę. Aha, nadal szukam. Dobra.
My mamy wspólne zadania, czy...
Okej. Okay. To znaczy każdy z nas ma takie same, e, ale e, robimy je osobno.
A, takie rzeczy. No dobra.
Tak. E, I tak. E, na dwor... Tak, tutaj chyba na początku... E, po, pogadaj sobie z nim w międzyczasie, żebyś miał te zadania, bo tam masz zadania.
Aha.
Zadania masz pod I, nie wiem czy wiesz.
Wiem, wiem. Które zadanie teraz robimy?
Okej. Okay. Wiesz co, weź sobie wszystkie ten, e, przyjmij, bo to jest, wiesz, poza tym, wiesz, nie musimy chodzić e, wspólnie, bo to może być przy niektórych zadaniach uciążliwe, bo często musimy po prostu szukać rzeczy w śmietnikach i tak dalej, i tak dalej.
Dobra.
Bo generalnie na koniec sezonu, tam chyba po trzydziestu dniach, zostaje, jest coś w stylu wyborów na króla Meneli. No i chyba też, nie wiem właśnie jak to będzie działać, jak ta mechanika działa, to będziemy też ze sobą rywalizować. Tu możemy sobie później założyć pierwszą bazę, jak będziemy mieli jakieś rzeczy. E, wiesz, że w tych beczkach możesz palić rzeczy, żeby było cieplej.
Wiem, wiem, wiem.
A wiesz, gdzie jest darmowe ciepełko?
Ogarnąłem już, zdążyłem. Wiem, tam dalej w tych y, slumsach.
E, wiesz co? Przy dworcu bliżej jest.
Gdzie przy dworcu?
A to ci pokażę od razu, bo możemy tam pójść. U tak zwanych moczymord.
Moczymord mówisz. Ha.
Tak. Dobra.
Ej, tak szybko chciałbym nawiązać do na, odcinka, który wejdzie w piątek.
No.
Yy, mianowicie do twoich widzów, że mogliby wymyślać jakieś pomysły, jakieś wyzwania na następny The Great Tournament. W sensie, że w następnej grze mamy losować killera, albo mamy grać tylko brązowymi addonami i takie rzeczy.
A, okej. Dobra. E, taki protip.
Pamiętaj, że jak przeszukujesz śmietniki, to na razie chyba masz pierwszy poziom, więc będziesz miał tylko jeden, jedno ostrzeżenie.
No.
Przy drugim wdeptujesz w gówno i później wiadomo, śmierdzisz i ludzie z tobą nie chcą gadać. Ale taki protip, w razie czego jak będziesz miał dwa, tak jak tu jest pole na dziewięć, to te małe kosze mają tylko i wyłącznie e, dwa, os-, dwie ostrzegajki.
No.
W związku z tym nawet jak już trafisz dwie, to możesz pozostałe pola sobie odkryć. I tam, tam masz o.
Dobra, okej.
Ja sobie tylko przeszukam. Ej, no co, co jest w Menelu? Jak mi ok-, jak mi okrada Menel.
Oh shit. <chuckles>
No i, i tutaj masz...
O kurde, tu nie byłem.
Tutaj... Tu. Okej.
Siema mordo.
Ej, okazuje się, panie kolego, że brałem udział w rytuale ostatecznego chlania.
U, wygrałeś?
No. E, nie, to jest... E, jeszcze nie bra-, to znaczy podobno, zresztą zaraz sobie zobaczysz, że brałeś w nim udział i dlatego e, stajesz się chyba menelem. Dobra.
A, takie rzeczy.
E, też jest jedna taka rzecz, że e, jak ja gadam z jakimś gościem, to niestety ty, tobie to blokuje, wiesz? Możliwość gadania z nim.
Ta, zdąż, zdążyłem już zauważyć.
Dlatego też takie totalne chodzenie ze sobą wspólne nie do końca ma sens. Więc możemy chodzić osobno, wykonywać zadania osobno. O kurczę, nie wiem, czy to zrobię. A, dobra. Ehm, natomiast y, możemy sobie czasem pomagać, bo wiesz, czasem będziemy mieli jakieś questy typu, nie wiem, znajdź e, krasnala ogrodowego, tak? Albo coś. E, i, I możemy sobie wzajemnie, wiesz, pomagać
Ne.
i, i tak dalej. Dobra.
Jo. Mm. Mm. Mm.
Znajdź sobie własnego. A, jakby co, y, co jakiś czas stoją takie e, oprychy.
Mm.
E, I póki nie masz e, stu monet na koncie, to nic ci kompletnie nie zrobią.
Jo, díky.
Natomiast jak już masz sto monet, no to mogą ciebie okraść.
No.
Czasami proszą tylko papierosy, jakieś takie rzeczy.
Nemám čas.
Ja sobie tylko przesunę jedną rzecz, albo nawet w ogóle usunę to. Dobra, żeby na live było widać. I jakby co, jak jesteś zmęczony, a nie chcesz tracić czasu na spanie, to
Bývaj.
Kawa.
możesz pić kawę.
Ano.
Já.
Kawa albo energetyk. Kawa daje z tego co pamiętam plus piętnaście do spania, energetyk plus dziesięć.
No. No ja nie pamiętam dokładnie. To znaczy, jest tego oczywiście minus, bo może chcieć ci się srać.
Ne.
A wtedy co?
No musisz iść do kibla.
A gdzie tu jest jakiś kibel?
Eee, przy stacji benzynowej.
Bo wiem, wiem na pewno, że jest perk, że można się załatwiać byle gdzie.
O, ale to... No nie też tak byle gdzie, ale, ale
Nech mě.
Zájem.
jest coś takiego. E, w kioskach możesz sprzedawać te puste butelki, jakby co.
Okej, butelka zwrotna. Można ją, uwaga, uwaga, zwrócić.
Tak, tak.
Nech mě.
Za jednego dolca. Dobra.
Se.
Ah, běž pryč. Mm-mm.
Dobra, czekajcie. Ehm, tu, tu, tu. Ja sobie zacznę robić zadanie. Dlaczego boli mnie głowa? Aha, jakby co pod M masz mapkę. Aha, i właśnie map. Dobra, pierw dobrze byłoby pożebrać i mieć pięćdziesiąt na mapę, bo jest
Ne.
No ja już mam sześćdziesiąt siedem, to co mam kupić?
lepsza.
Ošklivej.
No kup, ale to sobie kupisz tylko.
Dobrý.
E, bo ona jest o tyle istotna, że łatw, łatwiej się później poruszać, wiesz?
Czy po co? Okej, to kupię. Zaraz. U, resztka wina.
E, dobra. Jakby co, jeżeli ukradniesz coś, ale będziesz zbyt blisko policji, to policja może ciebie e, gonić.
Ha.
Co ciekawe, można jej uciec. O, pięćdziesiąt trzy. Dobra. Czy tu kupimy? Sprzedaw u sprzedawcy tutaj, bo nigdy nie pamiętam.
Budete si přát?
Tak. Okej.
Dobra, mam już mapę.
Ja też. Jeszcze później latarkę opłaca się kupić.
Super.
No i wiadomo, później jakieś jedzonko, jakieś takie rzeczy. E, dobra. E, pod M, jak wejdziesz sobie, to masz zadania i jak sobie naciśniesz na zadanie dane, to masz X.
O, tu mam oznaczone, gdzie mam iść.
Tak, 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 tak.
Okej.
Dobra, czekajcie, co ja mam w... Dobra. Idziemy do Diaksa. Ale pierw będziemy po drodze sobie gaworzyć z ludźmi. E, jakby coś, śmietniki restartują się co pełne dwadzieścia cztery godziny od kiedy do nich zaglądałeś.
Okej.
Uh. Ale. Ha.
Ej, jak wdepnę w, sz-, w szrapiela, to...
W szapiela?
To co się staje? To, w, w szrapnela, to mi się ten ciuchy psują, nie?
Co je?
E, no i możesz śmierdzieć.
A jak nie mam założonych ciuchów?
E, to chyba tak, czy jak ty? Oj, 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 dobra. Dobra. Ja już trafiłem do pierdla. <laughs>
Już kogoś okradłeś?
jedenasta minuta gry live'a, tak. Już w pierdla. Tak. Eee, tu, tu, tu.
Jakby co, jak będziesz miał, że morale ma zdruzgotane czy coś, e, to świerszczyka musisz kupić. A to ja sobie poleżam, bo tam muszę chwilę posiedzieć w tym pierdlu. Aj.
Kurde. Wspaniałe znalezisko i już prześmierdłem, oczywiście. Noż kurde. O! Mam dziwny materiał.
No to spoko.
Super.
Później fajnie by było, jakbyśmy znaleźli sobie albo wykraftowali jakąś... Jakąś... E, o, e, tą. Mm, skrzynkę, żeby niektóre te materiały, szczególnie takie do budowy, trzymać w bazie, żeby w razie czego jakbyśmy padli, żeby one nam nie, nie zginęły.
A zamierzamy się osiedlać tam koło tego Meissnera, czy gdzieś indziej?
Wiesz co, pierwszą bazę można sobie zrobić tu, później można sobie, wiesz, robić kilka baz, to nie ma znaczenia. Tym bardziej jak dostaniemy, yy, dostaniemy yy, umiejętności, yy, jakby dodatki do yy, tych naszych baz, to, yy, to, to jest kwestia taka, że yy, że, że to działa na wszystkie bazy. Queny, wiesz co, to jest, że tak powiem, nagrywka zrobiona tylko dla osób z gammy, z którymi będziemy sobie nagrywać. Okej, chusteczki nawilżane. Jakby co tam, czasem w śmietnikach też można znaleźć rzeczy, które pomogą ci ten... Luz, luz, luz. O, co? Ach, chyba wiem, gdzie jestem, tak? Czy, czy, czy ja trafię przypadkiem do... Tak. Do wzrusza. Dobra. Okej. Dobra.
Dobra, to wiesz co, ja się póki co będę skupiał na zadaniu barman, który będzie mi pozwalał stworzyć potem ten życiodawca.
Okej. Znaczy, powiem ci tak, że ja y, generalnie na razie planuję troszeczkę tylko się y, rozwinąć i, i wiesz, parę, parę rzeczy. Aha, tu mogę tylko craftować.
E, wiem, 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 e, wiem, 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 że to tak działa, wzrusza, ale dziękuję.
Cucik.
Dobra, dziadek. Okej, na razie nie mogę. U wiewióra coś mam? Nie. Nie chcę. I też możesz czasami ich zastraszać i pobić, tylko że to się czasem nie opłaca, szczególnie na początku w pierwszej konwersacji.
Ne.
Ale kogo zastraszyć i pobić?
No, na przykład innych maneli.
O!
Bo na przykład jak przegrasz, to mogą być później na ciebie bardzo długo obrażeni.
Neotravuj.
Okej, a jak wygram?
A. E, to znaczy nie wiem jak to tam, e, bo raczej będzie ci ciężko na początku wygrać, wiesz, jak jesteś.
Jdi pryč.
No ale no, i w sensie jak tam kiedyś, nie wiem, zastraszy Meissnera i go pobiję, to co z tego mam?
A, ale nie, no czasami masz zadanie, że możesz yy, wygrać i coś dostajesz od nich.
Nech mě. Pohřbu?
A, okej. O, blachę mam.
Jaką blachę?
No ten, ze śmietnika blachę wygrzebałem.
Nečum.
Blacha, materiał do wytwarzania.
A, okej.
Prosím?
Okay. O.
Haha. Mm.
A.
A. Mm.
Epickie śmieci.
Dva.
E, one też się dzięki no, dłużej palą, wiesz?
Mm.
Okej. I zepsute zabawki.
Pamiętaj, żeby patrzeć na to, czy jest wystarczająco ciepło.
Tak.
No, osiemnaście stopni, poziom ciepełka na maksa.
Prosím.
Walizka retro.
Okej. Uuu.
Kryjówka wyposażenia.
Oh. S Bohem.
Nie masz pojęcia, co w niej jest, ale z środka wydobywa się słaby poblask.
Ne, to zapomeň.
Okej.
Okej.
To już mamy pierwszą ozdobę do naszej kryjówki.
Okay. Ja nie wiem, czy będziemy mogli chować trzeba, rzeczy na przykład.
Plus
Naschle.
kolejne wspaniałe znalezisko.
Bo jak nie, to może się okazać, że będziesz mógł ją sprzedać.
Vůbec.
Taboret. Kryjówka wyposażenia. Heh.
Ne, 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 ne.
Nech mě.
E, ewentualnie też pamiętaj, że możesz te rzeczy mm, rozłożyć, tak, zdekraftować.
Ne.
O, a już mam, ja już mam przeciążenie tak swoją drogą.
I dzięki... E, Okej, no to nieźle. Czekaj, zobaczmy.
Dobra, mam reklamówkę, to sobie ją założę. A to, że mogę dekraftować, to akurat wiem, bo widziałem ten w wytwarzaniu.
A, właśnie, czekajcie, trzeba zdrapkę zdrapać.
Ja już zdrapałem, nic nie wygrałem. Może to by się poszczęści.
Nie, to chyba sycylijska zdrapka. Absolutnie nic w niej nie ma.
O, sfatygowany parasol. No kurde.
Zostaw go sobie, jak będzie padać, to zawsze masz jakąś tą.
Ne, naschle.
Na głowę zakładasz, wiesz? Jakby co.
Okej. O, grzebanie w śmietnikach, następny poziom.
O proszę, ja jeszcze nie mam.
Super.
Co to bude?
Dobra, czy coś tu...
Ja znalazłem lifehack, Gremlin, słuchaj. Zdejmij z siebie wszystkie ciuchy i grzeb y, w dużych śmietnikach nawet y, przez szrapiele. Nie, ty przez to nie śmierdzisz i ciuchy przez to, przez to nie śmierdzą.
A. E, ty, ty śmierdzisz.
Nie, nie śmierdzisz.
Nie śmierdzisz? No to ciekawe.
Nie. No. To jest lifehack.
Mm-mm.
Aj.
Mm-mm. Mm-mm.
Ajajaj.
Hned jsem u vás.
O, mogę wrócić do Meissnera i zrobić życiodawca.
Co to bude?
No to okej. Dobra. Ja sobie kupię kawusię na wszelki wypadek. Nawet ze dwie.
A ja tak swoją drogą widzę, że tego, że obok y, ciuchów masz pasek wytrzymałości trzydzieści na trzydzieści, nie?
No.
Jak to się, jak to się zużywa?
No, no, no.
Przez to, że to nosisz, czy przez to, że to śmierdzi?
Eee, wiesz co, różnie, bo na przykład możesz też roz, e, w tym, w śmietniku rozerwać.
A, takie rzeczy.
No.
To trzeba uważać.
Nie wiem w sumie, gdzie jestem. Tu jestem, o Boże, ale ja mam daleko. Czy tu mam coś blisko? Nie.
O kurde, pięćdziesiąt trzy monety od jednego gostka dostałem.
No to gratki. Uuu, metro. Hmm. Czy dobrze idę? Teraz idę dobrze. O.
Cześć.
Czy coś... Aha. Dobra. E, mam gościa, u którego można kupić antybiotyki. Także spoczko.
Za ile?
E, a zaraz ci powiem, bo akurat wyszedłem z tego.
Bo w supermarkecie akurat też można kupić antybiotyki.
Za sto pięć.
A to w supermarkecie chyba masz antybiotyki trochę taniej. Czekaj, to aż pójdę sprawdzić, bo jestem blisko.
Ja właśnie mam problem z tym, że e, jak nawet grałem na swoim save'ie, to nigdy nie znalazłem e, supermarketu. <laughs>
A to są dwa i to na jednej ulicy.
No.
Czekaj, a już ci mówię, antybiotyki kosztują siedemdziesiąt w sklepie. No to niezła przebitka.
O, fuck, fuck. A, dobra. Nic ci. Eee...
Ej, my się tu możemy wymieniać itemami?
Tak, możemy.
Itemami? Okej.
No właśnie dlatego opłaca się grać wspólnie. Bo jak na przykład, nie wiem, będziesz padał, tak? E, i, i przyniosę ci bandaż.
No.
No to... O, części elektroniczne.
Ale ja mam mało H P, a czemu tak? Kurde.
E, coś ci się świeci na czerwono?
Na czerwono nie, ale pomarańczowe było.
Okej, bo jak masz na czerwono, to może ci spadać ten. Ja właśnie się zastanawiam. E, Query, jesteś jeszcze na live'ie? Co, co to mi się świeci na czerwono i jak się mogę tego pozbyć? Co muszę zrobić? Tutaj macie...
Wszystkie bandaże zużyłem, kurde.
Już? No ostro.
No. No miałem czterdzieści H P.
Czekaj, bo właśnie widzę, że też nie do końca chyba dobrze to mam wykadrowane. O właśnie. Nie, no dobrze jest. Okej. Czekaj. Szczęście. Hmm, jak sobie z tym poradzić? A, morale mam zdruzgotane, dobra.
Było chyba nawet jedno zadanie, że jak masz zdruzgotane morale, czyli tam chyba poniżej dwudziestu, to masz iść do Meissnera.
Aj. O, wytrych. Żeśmy znaleźli.
O, widzę ziomka w bandanie w kapturze, to jest chyba zbir.
No. E, też taka rzecz, że przed nim można uciekać e, do
Czar?
e, tej. Czekaj. E, możesz uciekać przed nim do, do jakiegoś sklepu, wiesz?
A. Ej, a jakby mnie przy policjancie zaatakował, to, to by ten... On mnie, on mnie może przy policjancie zaatakować?
Fine.
E, wiesz co? E, słyszałem, że to się czasem bugowało. Więc ciężko mi jest powiedzieć.
Idę sprawdzić, mam tylko trzydzieści monet to na chillku. O!
Naschle.
Ej, zaatakował mnie, policjant tu jest.
Ne, nemám čas.
Ale bez sensu.
Zapomnę.
Jakby co też, niektóre te rzeczy, które znajdziesz, tak, możesz czasem ludziom też sprzedawać.
Aha.
Ne, naschle.
Czekaj, tu jest...
Zaraz mi ga-, gadka na drugi poziom wbija.
Okej, czekaj, ja się zastanawiam, tak. Czy ja jestem blisko komendy, czy mi się wydaje? Hmm.
O, już wbiła na drugi poziom.
To, to by jakoś dobrze idzie, bo mi na razie nie wbiło nic na drugi.
I ja tryharduję, panie.
Nech nie.
Ja będę tym, żulem miesiąca.
O nie, panie. Nie ma mojej zgody na to.
Oj, tak, tak.
Idź.
<laughs>
Tu jest chyba sklep, jeśli dobrze pamiętam. O, <laughs> chciałem wejść do sklepu, a to akurat mi się ziomek napatoczył.
Mm.
Dobra.
Nice.
Dawaj pieniądze.
O, wino w kartonie. I piwo w puszce.
Dobra, dwadzieścia sześć dolarków ci ukradłem.
Dám se na tebe bacha.
Co tu możemy kupić? O, czapencję. Oj, ten.
Oj, antybiotyki dropą. To jakbyś, wiesz, był chory, to daj mi znać.
Spokojnie. W sklepie też jest apteczka i e, kombucha. Ten żółty napój się bardzo często przydaje. Czekaj, zobaczę, czy ja mam cokolwiek tu, co by mi mogło poprawiać morale. Nie, chyba nie. Woń tylko. Dobra, wyjdźmy. E, ale weźmy sobie jeden bandaż. Jakby co, to e, też możesz sobie sam skraftować bandaż. Wiesz o tym?
Wiem, wiem.